Yy, promocja, tygod- promocja tygodnia. Lecimy. Dobra, siemanko, witamy Was z kolejną tygodniową promocją tygodnia i opisem. O, jest tam Paweł, widzicie jaki wygodny, siedzi sobie.
Siema.
Ale siadło!
Ale siadło!
Uuu! Dobra, Paweł, co pierwsze Ci pokażę? Wiesz, co Ci pokażę? Dobra, to na koniec, bo to jest fajna rzecz. Pokażę Ci pudełko, pojemnik. Znasz na pewno ten pojemnik?
Znam, mam, używam.
No właśnie, we wcześniejszej na storce na Instagramie właśnie powiedziałem, że większość influencerów to ma na łódce. Może po naszych zawodach.
Tak.
<laughs> Nie no, żartujemy, ale wiele osób. No co, zalety wodoodporne, duże.
Mhm. Ważne, że zamek jest z boku.
Dwa są w ogóle, więc spoko.
Tak, ważne, że jest, bo chodzi o to, one tak, ta torba nie przemaka, tak, wiesz co chodzi. Tu nawet jak pada, schodzi.
Okej. A, dobra, rozumiem.
Bo wiele jest takich, że jest tutaj zamek i przecieka przez zamek. I to nie przecieka, więc to jest istotne.
Dobra. No to już macie kolejną zaletę. Co, miarka u góry do czterdziestu pięciu centymetrów, czyli może nie na, na jakieś mniejsze szczupaki, ale okonie, wiadomo, jakieś tam klenie. Co ja jeszcze zauważyłem, jakbyście chcieli go złożyć, sobie gdzieś po sezonie trzymać, to jest taki. I co, trzydzieści cztery litry, czyli nawet te największe pojemniki na gumy, na woblery normalnie wjeżdżają tu, nie, Paweł?
Mhm. Tak.
sześćdziesiąt pięć złotych, moi drodzy, w tym tygodniu takie pudło. To jest jedna rzecz. Masz na łodzi, bo widziałem tych pudełek.
Mam.
Druga, lecimy. Zestaw szczypcy. Ja ci pokażę może jeden, później pokażę.
Fajne.
Słuchajcie, zestaw szczypcy yy, pięćdziesiąt pięć zeta za trzy zestawy. Tam zaraz wam pokażę.
Obcinaczki.
Tak, ty masz obcinaczki.
No.
W zestawie macie obcinaczki. Do tego tutaj macie zaciskarkę prostą i zaciskarkę taką.
I jest, też służą jako do wyhaczania ryb.
Tak, tak, tak.
Patrz.
Tu masz też do wyhaczania.
Tak. To i to.
To i to. I jeszcze są
I do kółek łącznikowych. To.
do właśnie zarabiania zestawów końcowych, też miałem mówić.
Tak. I do rozchylania kółek łącznikowych.
Normalna cena takiego zestawu, moi drodzy, to macie stówę, tak? sto cztery złote, my to przeceniamy na sześćdziesiąt pięć złotych, czyli dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa złote za jedne szczypce.
Spoko.
Wydaje mi się, że spoko cena z firmy D A M. Tak więc takie coś.
Mhm.
Ja tu sobie też przebitki wam zrobię, później będziecie ładnie to widzieć. Kolejną rzeczą macie, o, u Pawła już widzicie, ale mamy dla was naszej rodzimej marki firmy Graf spodnie.
Sztos cena.
Moi drodzy, bardzo dobra cena.
Naprawdę, bardzo dobra cena.
Sprawdzaliśmy, no nie ma w tej cenie tych spodni gdzie indziej.
Nie ma.
Z dwustu już...
osiemdziesiąt złotych taniej niż normalnie.
Tak, osiemdziesiąt złotych taniej normalnie, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Bardzo dużo.
Spodnie, Grafa, wszędzie bardzo dużo e, kieszonek. Tutaj zauważyłeś fajną rzecz w kieszeni, nie?
Tak. To jest, to jest fajne. O. W kieszeni jest wszyty
Tak. Do,
Jest taka tasiemka z, ka z karabinczykiem.
no do, do kluczy, nie wiem, czy do jakiejś centralki, jeżeli na karpie, czy do jakichś tam innych rzeczy.
Tak, żeby nie wypadło.
Wszyta w kieszeń.
Dla, dla karpiarzy też super, żeby nie zgubili gumek swoich, bo jak to karpiarze, żeby się mogli przytulać.
Tak. Spodnie dostępne. Tak. Spodnie dostępne w obu kolorach, w każdym rozmiarze. S, M, L, dwa razy X L i trzy razy X L. sto siedemdziesiąt dziewięć zeta, czyli cena najlepsza. I co? Wisienka na torcie?
Co to jest?
Wisienka na torcie, czyli mamy zestaw, mój drogi. Wędeczka Mikado Big Slide. Patrzcie. Hopsa. Patrzcie, jak fajnie wykonana. Big Slidesik. Do jedenastu gram.
Taka pstrągowo-kleniowa, fajna, nie?
Ciężar wyrzutu. Zobacz.
No.
Podobna do tej, co pokazywałeś od Mikado.
Od tego M, A, mhm.
Tak. Tylko tu jest troszkę inne włókno, ale zestawik <clears throat> wraz, tak, wraz dwa czternaście długość, wraz z kołowrotkiem Abu Garcia Max dziesięć.
Fajna, no. dwa czternaście długość.
Kołowrotek, moi drodzy, jest o pojemności, już wam powiem. To jest tysiączka, nie? Tysiączka, tak. Tysiączka i cały ten zestawik teraz, no taki pstrąg teraz, nie? Spokojnie.
Tak, no.
Kleń, na okonia też sto siedemdziesiąt dziewięć złotych za cały zestaw.
Fajna, no. Z kołowrotkiem?
Naprawdę z kołowrotkiem. Naprawdę design tej wędki, jakbyście sobie ją zabrali do ręki, przepiękny. Do tego ten kołowroteczek, Abu Garcia. Fajny kijek do jedenastu gram. Yy, ograniczona ilość tych zestawów, tak więc spieszcie się, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i co? To jest nasza promka cena na ten tydzień. Na przyszły tydzień szykujemy coś specjalnego, a tymczasem idziemy dalej.
No, działaj.
Idziemy do łódek ogarniać.
Idziemy do góry.
Działamy.
Ej.
Trzymajcie się, znośnego tygodnia. Bye.